Dwóch migrantów nielegalnie przekroczyło granicę, czym już dokonało przestępstwa, nielegalnie przekraczając naszą granicę. Jeden z nich bezpośrednio zaatakował naszego żołnierza.
Powiem wam, że cały dzień chodziłem zmęczony, a to wszystko przez te jebane latające szczury, które nie mają nic lepszego do roboty niż robić wszystko, żeby mnie denerwować. Cały dzień chodzę zmęczony, wypiłem dwie kawy i energetyka i nic nie pomogło. Już myślałem, że będę musiał sobie zrobić drzemkę, ale potem włączyłem komputer i to, co zobaczyłem w internecie, tak mnie wkurzyło, że aż się przebudziłem. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj pokażę wam, co się odpala na naszej granicy, ale ostrzegam, nie będzie to przyjemny temat. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, jeśli chcecie, żeby ten film trafił do jak największej grupy odbiorców. Uważam, że ważne jest, aby jak najwięcej Polaków dowiedziało się prawdy o tym, jak wygląda sytuacja na naszej granicy. Bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Od jakiegoś czasu temat obrony naszych granic znów wrócił na usta Polaków i chyba nie ma w Polsce osoby, która nie wie, co obecnie dzieje się na naszych granicach. Sytuacja na granicy zachodniej jest obecnie gorsza niż kiedykolwiek wcześniej. W ostatnim czasie praktycznie nie ma dnia, w którym jakiś inżynier albo lekarz nie przekradłby się do nas. Oczywiście, oni nie robią tego na własną rękę, bo pomagają im w tym niemieckie służby, które przerzucają tych ludzi do nas radiowozami. Są nawet na tyle bezczelni, że nie ukrywają niechęci do Polaków, którzy postanowili na własną rękę bronić naszych granic. W normalnym świecie coś takiego byłoby skandalem międzynarodowym, ale w Polsce stabilnie. W sumie po tym, jak to wideo pojawiło się w internecie, nasze uśmiechnięte władze nie zrobiły nic, a proceder trwał sobie w najlepsze. Niby obecnie już coś tam się zmieniło dzięki wprowadzeniu kontroli na granicach, ale czy ktoś naprawdę wierzy, że to ma wymierny wpływ na nasze bezpieczeństwo? Uśmiechnięta koalicja już wielokrotnie udowadniała, że ze sprawnością mają pewne problemy i nie do końca potrafią rozwiązywać poważne problemy. Szczerze, obserwując to, w jaki sposób rządzą naszym państwem, zaczynam mieć wątpliwości, czy potrafiłby rozwiązać buty, a co dopiero problem zalewających nas subsaharyjskich przybyszy o nieznanym pochodzeniu i zamiarach. Nie muszę wam chyba przypominać, że Polska jest obecnie jednym z najbezpieczniejszych krajów w całej Europie. Obecnie jesteśmy już jednym z nielicznych narodów, w których wyjście po zmroku z domu nie stanowi ryzyka dla życia i zdrowia. Mam nadzieję, że zbytnio nie podoba wam się ten stan rzeczy, bo bardzo możliwe, że w najbliższym czasie wszystko się zmieni. Stanie się to, co chcieli lewicowi politycy i wspaniale ubogacają nas kulturowo. A kiedy już tak będzie, to zasługi za taki stan rzeczy będą zbierać nasze uśmiechnięte władze, które nie potrafiły tego zatrzymać w porę. Oczywiście w ostatnim czasie króluje temat naszej zachodniej granicy, co wcale nie oznacza, że sytuacja na naszej wschodniej się poprawiła. Mimo że media głównego nurtu już dawno przestały informować o tym temacie, to realnie sytuacja wcale nie stała się tam lepsza. Tego typu sytuacje są tam codziennością. Na szczęście są tam nasi żołnierze, którzy każdego dnia ryzykują życie, żeby Polska była bezpieczna. Niestety, mimo największych starań, przez to, w jaki sposób nasze władze zabezpieczyły nasze granice, przekłada się na to, że zwyczajnie nie ma tam mocy przerobowych, które pozwoliłyby na zatrzymanie każdego przypadku nielegalnego przekraczania granic. I to właśnie z tego powodu możemy oglądać takie obrazki. Już tego typu rzeczy są skrajnie niepokojące, bo nikt nie wie, co to są za ludzie i co planują zrobić. W końcu nie mają oni żadnych dokumentów, a nasze władze nie wiedzą o nich praktycznie nic. Z jakiegoś powodu nasze władze uznają, że dobrym pomysłem jest umieszczanie ich w obozach dla imigrantów, z których oni najzwyczajniej w świecie uciekają i robią sobie, co chcą. Oni zwyczajnie stanowią zagrożenie dla wszystkich Polaków, bo niby skąd mamy wiedzieć, że w tej grupie nie znajdują się jakieś skrajne jednostki z niecnymi zamiarami. Właśnie dlatego powinniśmy doceniać pracę naszych żołnierzy, którzy wprost ryzykują życie, aby nas bronić. Niestety w niektórych przypadkach płacą oni najwyższą cenę. Tak było w przypadku 19-letniego sierżanta Mateusza Sitka, który został ugodzony nożem, wskutek czego zmarł. Wydawałoby się, że ta tragedia to jednostkowa sytuacja, która już więcej się nie powtórzy, ale nic bardziej mylnego. W ostatnim czasie znów miała miejsce podobna tragedia, z tą różnicą, że w tym przypadku ranny żołnierz przeżył atak.
Grupa agresywnych migrantów zaatakowała naszych żołnierzy, rzucając w nich kamieniami.
Dwóch migrantów nielegalnie przekroczyło granicę, czym już dokonało przestępstwa, nielegalnie przekraczając naszą granicę. Jeden z nich bezpośrednio zaatakował naszego żołnierza. Życie i zdrowie żołnierza było zagrożone, dlatego żołnierz wszelkimi możliwymi sposobami bronił się przed tym atakiem agresywnego migranta, w wyniku czego został poszkodowany. Agresywny migrant został zatrzymany przez Straż Graniczną. Żołnierzowi natychmiast udzielono pierwszej pomocy medycznej i przetransportowano do szpitala. Obecnie żołnierz znajduje się poza obozowiskiem, nie wykonuje bezpośrednio czynności na pograniczu, ponieważ jego stan obecnie jest stabilny. Natomiast w wyniku odniesionych ran jego oko jest na tyle spuchnięte, że żołnierz nie najlepiej widzi, dlatego nie może wykonywać dalszych czynności służbowych.
To chyba najlepszy dowód na to, że ci ludzie wcale nie są pokojowo nastawieni i jedyne, czego chcą, to po prostu zacząć nowe życie. Oni są gotowi zabić tylko po to, żeby dostać się na nasze terytorium. To wyobraźcie sobie, do czego byliby zdolni, kiedy już by się u nas znaleźli. A jak myślicie, jaka była reakcja naszych władz? Okazanie wsparcia dla ofiary? Może wprowadzenie nowego rozporządzenia, które miałoby doprowadzić do tego, że tego typu incydenty nie będą już miały miejsca. A gdzie tam? Na ofiarę ataku imigranta została nasłana prokuratura, bo nasze wspaniałe władze uznały, że przekroczył swoje uprawnienia. Jak się o tym dowiedziałem, to pomyślałem, że jestem w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, bo to niemożliwe, żeby w normalnym kraju nagrodą za poświęcenie podczas obrony naszych granic było wszczęcie śledztwa przez prokuraturę. Kto mieszka w Polsce, ten w cyrku się nie śmieje. A to, w jaki sposób został ten żołnierz potraktowany, jest najlepszym dowodem, że żyjemy w państwie z kartonu. Co sądzicie o tej sprawie? Uważacie, że decyzja rządu była słuszna? Czy może uważacie, że ten ranny żołnierz zasłużył na medal, a nie na śledztwo w prokuraturze? Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Dziękuję, że wysłuchaliście do końca. Byliście na kanale Kto Wygrał. Jeśli uważasz, że ten film powinien dotrzeć do jak największej grupy odbiorców, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Siema.